Nazywam się Beata Szmuc, jestem prezeską zarządu Stowarzyszenia Projektów Międzynarodowych Inpro. Znajdujemy się w centrum Rzeszowa, w naszej siedzibie, w której na co dzień prowadzimy działania dla młodzieży. Znajdują się tutaj biura, sala szkoleniowa, jak również nasze zaplecze noclegowe z hostelem. Zajmujemy się realizacją projektów dla młodzieży, projektów edukacyjnych, takich jak wymiany, międzynarodowe szkolenia, seminaria czy wolontariat europejski. Współpracujemy również ze szkołami i z uniwersytetami z całego Podkarpacia, oferując dla ich młodzieży możliwości wyjazdu zagranicznego na wolontariat, na wymiany, na szkolenia. Fundusze europejskie umożliwiły nam stworzenie tego miejsca, czyli hostelu, sal szkoleniowych i biur, w których prowadzimy naszą działalność na co dzień. Dzięki temu co roku możemy gościć kilkaset młodych osób przyjeżdżających z całej Europy, a nawet świata, tutaj do nas na Podkarpacie. Dzięki funduszom europejskim mieliśmy możliwość spełnić jedno z największych marzeń, jakim było powstanie tego miejsca. Stworzyliśmy przestrzeń dla młodzieży zagranicznej oraz lokalnej, zrealizowaliśmy nowe projekty, nowe programy i podnieśliśmy jakość naszych działań.